Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak, a dzisiaj mamy trzeci dzień otwierania kalendarza adwentowego LEGO City dwa tysiące czternaście. Okienko trzecie znajduje się w tym miejscu. O, nawet łatwiej się otwiera niż poprzednie okienka. A oto i jego zawartość. Bałwanek. Bardzo prosty model, aczkolwiek zaryzykuję stwierdzenie, że ciekawszy od skrzynki na listy. Mamy tutaj więc przede wszystkim główkę, całą w kolorze białym oraz melonik, z którym ja wcześniej styczności nie miałem. To, co mi się najmniej tutaj podoba, to to, że użyto tutaj po środku elementu niesymetrycznego, chociaż bez przeszkód można było użyć elementu symetrycznego, bo istnieje element symetryczny, który ma takie same wypustki po obu stronach. Niemniej niewykluczone, że jest to zabieg celowy, wszak śniegowe bałwanki mają to do siebie, że idealnie symetryczne nie są. Do zobaczenia jutro.